Za mną najlepsza pizzeria na świecie według A V P N. Zielona Górka, Pabianice, tak się ta pizzeria nazywa, styl neapolitański. Będziemy mieli porównanie do Częstochowy, gdzie też ostatnio byliśmy u Wojciecha Madysia. Pewnie jakieś porównanie do wujka Paolo, choć to troszeczkę inny styl pizzy. Jeśli wydawało się tobie, że jadłeś już dobrą pizzę, to tylko się tobie wydawało, napisał Krzysztof Szulborski, prezes Stowarzyszenia Kucharzy Polskich po zjedzeniu Diavoli na Zielonej Górce dwa tysiące dwudziestego drugiego. No to co, Diavola musi wjechać. Skoro pan Krzysztof Szulborski napisał, że dopiero tak nam się tylko wydawało. Zostawcie suba, dajcie lajka, bo na razie w tej kwestii to jest kompletna bieda. Narzekamy na ilość po prostu oglądających, musimy to zmienić, a bez waszej pomocy nie damy rady. Tak, z tej Antiki poprosimy Margaritę i Mastu Nicole. Diavole, Tanare Margaritę. Najpierw wjeżdżamy w Diavole. Świetne pomidory, ale jest ich tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mega dużo sosu pomidorowego jest na tej pizzy. Dość mało mozzarelli, jak same ciasto. Dobre ciasto, na pewno mniej e, wyraziste, mniej słone jak w Częstochowie. Dobra diavola, pikantna pizza, bardzo dużo mocnego, takiego esencjonalnego sosu pomidorowego, który naprawdę świetnie smakuje. Bardzo słabo wyczuwam tą mozzarellę tutaj. Zresztą tak jak się popatrzy, to, to nie ma jej tutaj tak za dużo na tej pizzy. Ciasto, powiem szczerze, że też w tym pierwszym kęsie tam miałem naprawdę dużo sosu pomidorowego i to mega zdominowało tą pizzę. Sprawdzamy dalej. Teraz co? Pora na smalec. Sprawdzamy. Tu nie ma sosu pomidorowego, wiadomo. Dobra pizza, mi bardzo smakuje. Naprawdę, nie, nie przesadzone ze smalcem przede wszystkim. Tak się trochę obawiałem, że będzie taki mocny efekt zatłuszczenia po prostu na tej pizzy, ale nie ma tego. To jest naprawdę dobra pizza. Chociaż samo ciasto dość żujące, ale bez jakiegoś dominującego smaku jak dla mnie. Pizza Montanara, pizza w oleju, a później sos pomidorowy, ser do pieca, no i potem ląduje już na talerz. No, ranty są takie chrupiące, ale tu jest raczej miękko, sprawdzimy.
Sos pomidorowy jest tak intensywny. Dodatkowo co tutaj jest wyczuwalne w tej pizzy, no taki posmak po prostu oleju, no tego, że to było we fryturze, no jakby to jest jasna sprawa. Troszkę chrupie. Fajnie, na pewno jest taka po prostu wyrosła w gorącym tłuszczu. Fajna pizza, nigdy czegoś takiego nie jadłem. Smakuje mi to, ale czegoś mi tutaj brakuje. Wiadomo, myśmy wzięli najprostszą kompozycję, czyli tak jak margarita po prostu, czyli sos pomidorowy, mozzarella, bazylia, ale czegoś mi w tej pizzy brakuje. Dobra, sprawdzamy jeszcze margaritę. Dobra, próbujemy teraz margaritę. Margarita jest e, z bufalą, sos pomidorowy, ale naprawdę, no zobaczcie, jak dużo jest tego sosu pomidorowego. Naprawdę. Te boczki tutaj tak nie chrupią, bo po prostu ciasto jest dużo miększe, takie bardziej naleśnikowate. Na pewno nie można tego porównać z pizzą u wujka Paolo w Redzie, bo tam jest, no, ta pizza a jego to jest kompletnie inny styl po prostu. Eee, no ale z tą pizzą na przykład u Wojtka Madysia w Częstochowie, tu A V P N, tam A V P N, a tamta pizza była dużo twardsza, bardziej zbita tekstura, a tutaj taki naleśniczek. No na Margaricie wybija się też przynajmniej bufala, której mam wrażenie na tej Diavoli było dużo mniej. Nie wiem, czy tak mi się tylko wydaje, ale, ale jak tak patrzę, to, to chyba było tam mniej tej, tej bufali niż tutaj. No i tutaj już to się fajnie komponuje, jak ten sos już tak nie uderza aż tak mocno, po prostu ta bufala fajnie z nim współgra. Co tobie bardziej smakuje tutaj?
No bez porównania, tak szczerze. To jest zupełnie inny poziom. Ciasto jest fajne, mięciutkie, fajnie wyrośnięte ogólnie. Eee, dosyć dużo jest tego sosu, no ale przez to pizza nie wymaga żadnego dodatkowego sosu czosnkowego, bo da, dali go tutaj solidną ilość. Jeśli chodzi o ilość sera, no ja mimo, mimo że jest to pizza włoska, no to wolałbym go troszeczkę więcej. Dla mnie pizza to jest jednak przede wszystkim ciasto, no ale poza tym ciastem no to jest sos i ser. Wolę, wolę go troszeczkę więcej. Samo ciasto jest bardzo fajnie wypieczone, jeśli chodzi o sam dół w ogóle tej pizzy, no to widać, że jest to robione na kamieniu, jest to robione w, w jakimś fajnym piecu. To też czuć, jest odpowiednia temperatura. Ciasto się troszeczkę żuje, co jest pożądane moim zdaniem. Em, a sama pizza jest dosyć miękka, tak powinno być. Nie, nie powinno być tak, że, że czujemy, że ciasto jest w jakiś sposób suche. Ma być idealne, ma być akurat takie, że fajnie się żuje, fajnie się je trzyma, a nie, że, nie, że jest jakby przesuszone albo zbyt mokre. Mogę spróbować jakiejś innej właśnie pizzy.
Tu masz więcej sera.
A chcę tą, wiesz? <laughs> Tego wariata.
Ze smalcem.
Muszę wariata spróbować, nigdy takiego nie jadłem.
Ja nie jestem jakimś wielkim fanem smalcu, ale no po prostu jak się umie robić dobre ciasto na pizzę, to można na niego nawet smalec położyć albo sam sos pomidorowy i to i tak będzie bardzo dobre. Więc tutaj pierwszy raz wrzuciłem pizzę ze smalcem. To jest gdzieś tam jakaś taka klasyczna. Tutaj piszę, że to jest z tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego roku około. Także gdzieś tam bardzo podstawowa pizza, pewnie jak było dużo, dużo biedniej. Ale jak najbardziej można przyjść z ciekawości, chociaż zjeść tą pizzę, chociaż z klasycznym sosem pomidorowym, z serem. No pizza raczej jest lepsza, no ale nie ma co narzekać. No ciasto jest pyszne, sama kompozycja bardzo dobra.
Ja mam lekki problem z tą pizzą, bo ogólnie smakuje mi, jest, jest, to jest bardzo dobra pizza, tu nie ma jakby żadnych wątpliwości, ale mi osobiście po prostu bardziej siedzi twardsza pizza. Czy wiesz, czy taka klasika od wujka Paolo, czy nawet ta, czy, czy nawet ta z Częstochowy u Madysia, też A V P N, też neapolitańska, tak samo jak tu, ale jednak dużo, dużo twardsza, zapewne niższa hydracja i mi to po prostu osobiście bardziej siedzi, ale czy rozpatruję to pod kątem ta jest lepsza, tamta gorsza?
U Madysia.
Myślę, że nie. Po prostu tamta mi bardziej pasuje przez grubszo, grubość ciasta, styl ciasta, chrupkość ciasta, przez to, że mniej się ciągnie, ale no ogólnie no niczego nie można odmówić. Chociaż jak dla mnie też trochę tu jest, jak, jak dla mnie to jest trochę za dużo sosu pomidorowego.
Tak, trochę się komuś tu polało.
Że, że to tak trochę przytłacza. Na tej margaricie jeszcze aż tak tego nie czuć, bo jest dość dużo bufali. Ale na salami, na diavoli, no to tam kurde tej bufali praktycznie nie ma.
Co do tego sosu, no to w Neapolu tak właśnie robią pizze takie tradycyjne, że jest dwa razy więcej sosu niż w Polsce zazwyczaj.
Że są zalane sosem, nie? Tak, tak.
No i to wynika z tego po prostu, że oni tam, wiesz, kiedyś mieli w chuj pomidorów, a innych sk-, inne składniki były drogie.
Mm.
No to walili tego sosu pomidorowego w opór, a dla-, ja też uważam, że smakowo jest lepiej, trochę mniej.
Tak, tak. No. Mi się wydaje, że jakby ta pizza tutaj, no tak to wnioskuję po prostu z menu, no bo zamówiliśmy czy tą Margaritę di Bufale, czy tą ze smalcem, no to jest to kategoria antika. Czyli no jeżeli ktoś robi kategorię antika, no to podejrzewam, że chce odwzorować to, co faktycznie jest w jakiś sposób antyczne, historyczne, to co jakoś odwołuje się do, do pierwowzoru, więc no ma to też swój urok, nie?
Z ciastem dojebali, naprawdę jest pycha. Bardzo dobra jest pizza. Bardzo mi smakuje taka smażona. Yy, ciasto jest po prostu pyszne. A jeśli chodzi o ser wędzony, to jest prowolone.
Nie do końca mi siada, ale to są moje po prostu preferencje osobiste.
Prowola.
Prowola, ser.
Pytanie, czy to jest, wiesz.
Yy, tak kojarzę, że on się mówi provolona, ale no może to jest...
Mi się wydaje, że to jest co innego po prostu.
Może to być po prostu w ogóle inny ser. Także pizza tutaj smażona na oleju, fajny pomysł i fajnie to jest zrobione. Nie jest to, bo mogłoby to być, nie wiem, przesuszone przez to, że w pierwszej kolejności trafia to do frytury, a później trafia to do pieca, no to można by było to trochę przeciągnąć, trochę coś yy, sprawić, że ta pizza po prostu byłaby zbyt sucha, ale nie, zajebiste ogólnie, no. Ciasto tutaj, ciasto tu jest dla mnie tak dobre, że można je jeść samo, naprawdę tak mi smakuje. Ja serio, przed chwilą jadłem tą pizzę z, właśnie z tym, z tymi skwarkami, no i zajadam się samym ciastem. Tak jest dobrze zrobione.
Mm.
Bardzo dobra mąka na pewno, bo po prostu jest samo w sobie smaczne. Nie trzeba nawet żadnych dodatków. Dobra, testujemy. Nie wiem, ogólnie zajebistej jakości bufala. Mega dobry sos pomidorowy, ale jest go trochę za dużo. A jeśli chodzi o ciasto, no to ono jest bardzo dobre, jest wygarowane, ale ja też nie jestem fanem tego ciasta. Ja jednak wolę taką lekką chrupkość, lekką twardość. Średnio mi siedzą takie mięciutkie, to jest takie miękkie, ciągnące się ciasto. Jak ktoś takie lubi, to spoko. Ale ja wolę coś z lepszą, w sensie z lepszą, z inną teksturą, bardziej ciekawą. Nie wiem, no co można mówić o włoskiej pizzy, no. Czy najlepsza w moim życiu? Na pewno nie.
Dobra, już jesteśmy po, mamy paragonik. Eee, zapłaciliśmy w sumie dwieście trzydzieści trzy złote, ale tam było dość dużo napojów. Ale za pizzę zapłaciliśmy, no to będzie sto sześćdziesiąt siedem. Czyli były cztery pizze, czyli średnio około czterdzieści złotych jedna pizza. Bardzo dobra pizza, bardzo miła obsługa. Certyfikaty, które tutaj są, na pewno świadczą o jakości tego miejsca, ale niekoniecznie świadczą one o tym, jak ta pizza będzie smakować. Bo jak byliśmy w Częstochowie, tam też certyfikat A V P N, też pizzeria należąca do tego stowarzyszenia, ale pizza całkowicie inna. Oczywiście ma jakieś wspólne cechy, ale jednak jej tekstura, ciasto, to czy się ciągnęło, czy bardziej chrupało, dwie kompletnie inne pizze. Tutaj, a w Częstochowie, w sumie bardzo blisko siebie relatywnie, ale mimo wszystko i tu, i tu A V P N, a pizza całkiem inna. Co prawda my lubimy trochę inną pizzę z inną teksturą po prostu, ale nie jest to na pewno wada tej pizzy, tylko jest to kwestia upodobań, preferencji. Tyle no, Dawid się już odwrócił od nas plecami, bo nie chce nas słuchać. On woli pizzę, która się właśnie trochę ciągnie, trochę żuje, jest mięciutka jak naleśnik i taka pizza tutaj jest. No nic, dzięki za obejrzenie, dzięki, że byliście z nami. Jedziemy dalej. Dajcie znać przede wszystkim, jak wiecie, że gdzieś jest jakaś pizzeria w stylu Detroit. W Europie albo w Polsce, może też jeszcze jest jakaś. To dajcie nam znać, napiszcie do nas i na pewno tam pojedziemy i sprawdzimy pizzę. Dzięki, cześć.